Ja jestem bardzo zadowolony z racji tego, że sam zaczynałem od boksu, przychodząc na takie wydarzenie, że tyle ludzi, że jest takie e, oblężenie w takich halach, bo ja nawet nie wiedziałem, to moja pierwsza walka, gala boksu amatorskiego. Cieszę się, ja jeszcze miałem to szczęście, że załapałem się na ligę, jeszcze boksowałem w lidze Gwardii Warszawa, w, w tym klubie. No i kurczę, przychodzę, patrzę, pełna hala, ludzie w kolejkach, tylko się cieszyć i fajnie, że, że to idzie w tą stronę, bo nie mamy potencjał, mamy młodych chłopaków, tylko potrzeba właśnie takiej ożywić to wszystko, tak jak w boksie zawodowym, gdzieś ci kibice. I mo może akurat tutaj wykluje się nam jakaś fajna perełeczka na przyszłość w boksie zawodowym, tylko w boksie amatorskim i zawodowym.
Czyli ty w lidze walczyłeś? Jakie to były lata?
Wiesz co, ja nie pamiętam, kiedy to było, jak walczyłem w Gwardii Warszawa, to bardziej tutaj pamiętam, to było ostatnie, wiesz co? Ja miałem siedemnaście lat, mam trzydzieści sześć, no to nie wiem, ile to temu.
Ja cię pamiętam z ligi, bo jeszcze włosy wtedy miałeś.
Miałem włosy i, i to była, ja boksowałem w ogóle w lidze z Tony Bellew. A nie, to był mecz, sorry, w K, to był mecz seniorów, pierwszy mecz, kiedy ja walczyłem, to właśnie z nim walczyłem. A potem, ale wtedy w międzyczasie też walczyłem w lidze, to walczyliśmy z Hetmanem Białystok, wal, walczyliśmy z Poznaniem, B K B, ta, Nowaka, co to był za klub? B K B Poznań.
Poznań, tak.
Tak. No, no była, była liga, także też fajnie, że to zaliczyłem, ale nie mieli, nie było takiej publiki, więc kurczę, tylko się cieszyć, że to idzie w tą stronę. Ja mówię, młodzi zawodnicy mają swoich idoli w, w boksie zawodowym, niezależnie jaka waga, ale tutaj mogą się poczuć przez chwilę jak prawie zawodowy boks. Sponsorzy, to tylko daje możliwości dla tych chłopaków, żeby skupić wszystkie siły na sporcie, a nie na głupotach, nie?
Ale to ty walczyłeś na Starej Gwardii?
Tak, ja tam trenowałem, kurczę, to, to było, jejku, wiesz, to jeszcze pamiętam, jak trenerowie Skrzecze byli na Gwardii, trenowali, my tam, no, trener Szczerba, a my tam trenowaliśmy, jeszcze Maszczyk tam mieszkał, Wachu tam mieszkał, to jeszcze takie czasy, jeszcze Chińczyk był pod, pod halą Mirowską, ale to było, teraz dalej jest, tylko przeniesiony, to był jeszcze stary taki Chińczyk, jak ja przyjechałem.
Saunę pamiętasz tam?
Pewnie, że pamiętam, no przecież no jak, no przychodziliśmy do właśnie do Wacha, do Maszczyka, Maszczyk tam mieszkał z Wachem, nie, dlatego nie, no, no w ogóle mówię ci, świat, ja mam już trzydzieści sześć lat, stary, i kurde, to tak szybko tak, tak ciachnęło, nie, a przyjechałem do Warszawy mając siedemnaście lat, walczyłem już w seniorach siedemnaście, a ja zaczynałem piętnaście lat boksować, od piętnastego roku życia, nie. No i też nie ukrywam, że na tym boksie amatorskim w tej Warszawie wszystko się zaczęło tak naprawdę. Tu byłem w kadrze olimpijskiej, było, nie wiem czy pamiętacie, była kadra na Aspekcie.
e, nie na Aspekcie, tylko na, na Powiślu. Mieliśmy swój ośrodek olimpijski, trenerzy tam stacjonowali, ja tam trenowałem, no było coś no, fenomenalnego dla takich zawodników młodych, którzy chcieli się wybić, chcieli się przede wszystkim poznać inne życie, więc fajnie, że to wszystko wróciło. Z tego, co rozmawiałem z Fiodorem Łapinem, oni mają swój ośrodek tutaj, e, zawodników jest, trenerów, są, przyjechało trenerów z kilku e, państw i kurczę, młodzi są zadowoleni, jak rozmawiałem tam z nimi, więc to tylko się cieszyć, że to idzie na plus, że słuchaj, zobacz, odwróć, na niektórych galach bokserskich, powiedzmy nawet jak seks zaczynają, to nie ma tyle ludzi, co dzisiaj przyszło, więc tylko się cieszyć, chłopaki na pewno dostaną taki wiatr w, w te rękawice i to tylko pokazuje, że potencjał jest, zawodnicy są, a teraz tylko, żeby przełożyło się to na wyniki sportowe, bo na pewno medal olimpijski wśród seniorów, gdzie ostatni zdobył Bartnik, na pewno by to ożywiło nadzieję Polaków, ale też nadzieję trenerów i samych zawodników.
No właśnie, bo i męski boks olimpijski, i męski boks zawodowy trochę jest, gdzieś tam czekamy na te sukcesy, prawda? One co mogą nadejść w najbliższych czasach.
Wiesz co, nie znam w ogóle, nie obraźcie się, nie oglądam, bo dzisiaj pierwszy raz przyszedłem nawet, w ogóle się nie interesuję boksem, odkąd zacząłem robić, uprawiać inną dyscyplinę, nie interesuję, wiadomo, że jak walczy Michał Cieślak, walczą moi koledzy, to oczywiście oglądam, jestem, staram się obejrzeć, ale tak przestałem się tym interesować, więc miejmy nadzieję, że takie, tak, no słuchaj, no samo to, że zdobyła Szeremeta medal, jak to można oba-, o, zobaczyć, dostała mieszkanie, dostała jakieś stypendium, stary, każda młoda dziewczyna w jej wieku marzy o czymś takim, żeby sobie kupić. Większość, dziewięćdziesiąt procent ludzi nie kupi sobie nigdy w dzisiejszych czasach takiego domu, a ona dostała, więc, ale nie dostała tego za darmo, dostała za medal, za to, że ciężko wierzyła w siebie i ma umiejętności i to tylko może pokazać ludziom, stary, ja też mogę, tylko trzeba się poświęcić, a dzisiaj ludzie są nauczeni wszystkiego dostawać za nic. Wszystkiego jesteśmy nauczeni, że to powinno być w moich na przykład czasach, chociaż też nie jestem jakiś bardzo stary, nie było tak, wszystko sobie trzeba było samemu wywalczyć. Było, było dużo więcej pięściarzy, uważam, bo na same eliminacje do Krakowa było, musiałeś stoczyć czasami trzy cztery walki, żeby z Małopolski wyjechać na Mistrzostwa Polski, a tu
No właśnie, ty od boksu odszedłeś do M M A. E, na dłużej się chcesz wiązać e, ze sztukami walki?
ile zdrowia będzie, to tak, no wiesz, ja kocham całe życie to robić, wiesz, teraz mam nową taką, nowe bodźce, bo uczę się nowych rzeczy, ale, ale boks zawsze będzie sportem, który, który dał mi życie, który dał mi tożsamość w jakimś sensie, ja jestem wychowanym bokserem, to, to, to mi dało życie i ja o tym nie zapominam, tylko mówię po prostu, że przestałem oglądać boks, bo, bo kurczę, musisz się uczyć tego, w czym masz braki, no nie? A tutaj jest wszy-, wszystkie płaszczyzny, chociaż kibicuję mu naszym, mam Michał Cieślak, dalej uważam, że to jest jeden z najlepszych u nas pięściarzy, który wciąż jest głodny, który wciąż może, więc liczę na niego, że, że Michał jeszcze dostanie szansę o walkę o Mistrzostwo Świata.
Zapraszamy do obserwowania nas na Facebooku, platformie X, Instagramie oraz TikToku.